Witajcie. Dzisiaj opowieść o małym kaczątku, które nie wyglądało jak reszta, ale miało w sobie coś wyjątkowego. Jednak zanim zaczniemy bajkę, chcę Wam coś powiedzieć. Ten kanał to nie tylko moje bajki, to Wasze słuchanie oraz Wasze marzenia. Dzięki Wam powstają kolejne historie. Jeśli chcecie być częścią bajkowego kanału, kliknijcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał. A teraz zapraszam Was do świata brzydkiego kaczątka. W cichej dolinie, gdzie poranne mgły tańczyły nad stawem, a trzciny szeptały tajemnice wiatrowi, przyszła na świat gromadka kaczątek. Mama kaczka była dumna, każde piskle było puszyste, żółciutkie i rozkoszne. Ale jedno z nich było inne. To kaczątko miało szare piórka, długi dziobek i niezgrabne łapki. Gdy próbowało chodzić, potykało się o własne nogi. Gdy próbowało kwakać, jego głos był cichy i chropowaty. Zwierzęta na farmie patrzyło na kaczątko z ukosa. Co to za dziwadło? Prychnęła kura. To nie może być kaczątko, dodał indyk, zadzierając dumnie głowę. Mama kaczka próbowała bronić swojego dziecka, ale nawet jej serce drżało z niepokoju. Kaczątko czuło się coraz bardziej samotne oraz każdego dnia patrzyło w taflę wody, pytając cicho: dlaczego nie jestem taki jak inni? Pewnego ranka, gdy rosa jeszcze błyszczała na liściach, kaczątko postanowiło jednak odejść. Nie chciało być już ciężarem. Wędrowało przez pola, lasy i mokradła. Spotykało różne zwierzęta. Niektóre były miłe, inne niestety wyśmiewały jego wygląd. Ale kaczątko nie przestawało szukać miejsca, gdy ktoś powie: jesteś wystarczający, jesteś piękny. Zimą schroniło się w starej szopie, gdzie wiatr świstał przez dziury w dachu.
Było zmarznięte i bardzo smutne, ale w sercu też wciąż tliła się iskierka nadziei. Może kiedyś ktoś mnie zrozumie i przygarnie do siebie, mówiło. Gdy wiosna rozkwitła, kaczątko wyszło ze swojej kryjówki. Staw, który kiedyś opuściło, teraz lśnił w słońcu. Na jego powierzchni pływały majestatyczne ptaki, białe i smukłe, z szyjami jak łuki i skrzydłami jak chmury. Kaczątko podeszło nieśmiało. Gdy spojrzało w wodę, wprost zamarło. Nie widziało już szarego, niezgrabnego stworzonka. W tafli odbijał się piękny, młody łabędź. Czy to naprawdę ja? Szepnęło. Łabędzie podpłynęły bliżej. Witaj, bracie, powiedział jeden z nich z uśmiechem. Szukaliśmy cię cały czas. Kaczątko, teraz już łabędź, poczuło, jak jego serce wypełnia się światłem. Wszystkie łzy, wszystkie samotne noce prowadziły do tej chwili. Od tamtej pory łabędź pływał po stawie z wdziękiem i spokojem. Nie zapomniał swojej przeszłości, oj nie. Czasem opowiadał młodym zwierzętom swoją historię, ucząc je, że prawdziwe piękno nie zawsze widać od razu. Czasem trzeba przejść przez burzę, by odnaleźć słońce. Brzydkie kaczątko już nie było brzydkie, było sobą, pięknym i odważnym i wolnym łabędziem. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Jeżeli chcecie więcej takich historii, proszę, kliknijcie subskrybuj i dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Pa!